Dobra. Gotowy? No chyba. Ready, set, go! No chyba. Ready, set, go! Yeah! <laughs> Dobra. <laughs> O, dzięki panowie. Zajebiście. Tak, tak, to właśnie ja. Właśnie to zrobiłem. Pierwszy skok. Plaża Navagio Beach, Zakynthos, Grecja. System Dream Jump. Ah, niebotyczna wysokość. Tam u góry, tam przed chwilą byłem. Teraz jestem tu na dole. Taki widok. Niesamowite uczucie, niesamowite wrażenia. Pierwszy skok. <laughs> Tego się nie da opisać. Człowiek się denerwuje, człowiek drży. Mimo że to instaluję, wiem, że wszystko będzie ok. Jest strach, jest niepokój. <laughs> Jest przeżegnanie się tak naprawdę. Co, co zrobiłem, co, co tak naprawdę wykonałem u góry będąc. Trzy razy wszystko trzeba sprawdzić. Aż w końcu się leci i się, no, nie myśli o niczym tak naprawdę. I po chwili ta lina trzyma już, ona jest napięta <laughs> i wie, że wszystko dobrze i <laughs> niesamowite to jest. A teraz siedzę tu na dole, właśnie tak. Zatoka Wraku. Przepięknie. Nigdy nie myślałem, że znajdę się w takim miejscu, jeszcze będę robił to, co kocham. Uczucie jest niesamowite. Każdy powinien spróbować. Każdy.
A to wszystko dzięki naszemu sponsorowi Volkswagenu Samochody Użytkowe. <laughs> Gdyby nie nasz główny sponsor, nas by tutaj nie było, więc serdecznie chciałbym podziękować Volkswagen Samochody Użytkowe. Dzięki wielkie, naprawdę. Robicie coś wspaniałego. Pozwalacie takim ludziom jak ja, takim ludziom jak moi koledzy dotykać gwiazd. A to jest coś najpiękniejszego, co można zrobić. Dzięki.